To jest dziennik, który nie działa, jak się okazuje zresztą. Oho, co się stało? Nie mogę ruszyć myszą teraz, co się stało? O kurde, coś się zlamiło. Nie wierzę. Dobra, słuchajcie, zepsułam grę. <laughs> Zepsułam grę, już dopiero zaczęliśmy, masakra. Szybko poszło, no dzisiaj. Dobra, nie wiem. Dawaj. Ej, dobra, nie wiem, to jest fraza klucz, słuchajcie, zapamiętajcie, jak będziecie się zastanawiać. Nie działa. I cześć Andrew, hejka. Hejka, hejka, fajnie, że jesteście. Że dwa głosy trzeba, może to jest koopowe tak naprawdę, kurde. Co? Co się stało? Nie wierzę w to. Cześć, Czaczek. Czy to się zagadka się sama zrobiła, jak gadaliśmy? Dobra, co się stało? Jak ją rozwiązaliśmy? Słuchajcie, bo to jest ważne, bo inaczej nie damy rady. Dupa. Magia. To jest po prostu magia. I wszyscy mają buffa teraz. Sterowanie bezpośrednie, słuchajcie, i jedziemy w takim razie na przygodę. Będziemy tracić pieniądze.
You know why I pulled you over?
O, tutaj postawimy, zobaczcie. Przy jakiejś takiej dróżce. Ej, ale czekajcie, to jest ten? Czy to nie jest środek placu zabaw? Chyba tak. Ale my nie kochamy dzieci, więc w sumie spoko chyba. Czy ty nie masz więcej niż jednego pomieszczenia? Nie no, chyba nie. Ale przecież mamy tutaj szafę jakąś w ogóle? Stop.
A few moments later.
Za drzwiami obok biurka? O Boże, to jest szafa! O Jezu, faktycznie, to jest szafa, <laughs> dobra, okej. Dobra, czekajcie, to schowamy do szafy właśnie. Dobra, okej, no nie pomyślałam o tym, ale masz rację, że to jest szafa. Enki, komentuj, tutaj jest prośba z czatu.
No tak, Maniek wygrywa. No nie, bo już Kobra wygrywa. Wciąż jest na pierwszym miejscu.
Trzech razy.
Ojej, ale teraz zakręciło. SQF jest VIP-em, ale jest drugi, ponieważ pierwsze miejsce przejął Danko 1998. Iggy, który jest starszy o prawie 100 lat, teraz go wyprzedził. No i kto teraz pierwszy trafi do dziury, ten będzie miał większą szansę na zwycięstwo w całym wyścigu. Okazuje się, że jest to Arnios.
Jak to zapomniałaś napisać play? W sensie na poprzedniej mapie?
Skleroza. Za dużo masła.
No widzisz, Dragoncie, tak to jest, no. Słucham? Co powiedziałeś?
Za dużo masła.
Czekaj, co? O co chodzi?
Tak zawsze słyszałem, babcia zawsze mówiła, że skleroza to za dużo masła.
<laughs> Co?
Tu nie smaruj może kanapki całą kostką, ok?
Przepraszam, ale co? I zaczynam śpiewać. Kiedyś rankiem przy tawernie, kiedy biły dzwony, Olga dała się wiwernie przerżnąć z każdej strony.